Zobacz, Luczek, na moją najlepszą toaletę w Robloxie. No dobra, nie jest tutaj najczyściej, są tutaj jakieś śmieci, ale jak wejdziesz sobie do środka, czy ta toaleta nie jest epicka?
Ja chyba nawet nie chcę tutaj wchodzić, to tak brzydko wygląda.
Co ty mówisz? To jest super, tylko czekaj, nawet zlew mi nie działa, a mój kibelek... A, co to ma być? To nawet nie wygląda jak kibel!
To jest okropne, ja nie będę tutaj siedział w tym toj-toju, to jest najgorsza rzecz na świecie, tutaj nawet śmieci są i telewizory.
Uspokój się, bo może moja toaleta jeszcze się zaczyna i faktycznie ten gościu nawet nie chciał tutaj wejść. Może dlatego, że ten jeden kibel jest zajęty. Sorki, nie chciałem pani podglądać, ale czekaj, mogę tutaj kupić taką kolejną toaletę. Czekaj, postawmy ją może, o, obok tego zlewu. Co ty na to? I nawet postawię jeszcze jedną toaletę w tym miejscu. Patrz, ile kibelków i jak one super wyglądają.
Tutaj nawet nie ma toalety, Pimpek, przecież to jest jak w jakichś starożytnych kiblach, tutaj trzeba się schylać.
No i co z tego? Ale najważniejsze, że jest tutaj kibelek i szczerze chyba trzeba by było naprawić ten zlew. O, ale to jest jeszcze cięższe niż myślałem, a masz zlewie, naprawiam cię! Ile to jeszcze potrwa? Ja nie mogę, świetnie, zlewik naprawiony i każdy jest zadowolony. Dobra, Luczek, ty tak naprawdę przesadzasz. Mogę nawet dokupić troszkę lepszą umywalkę, a nawet taką śmieciarkę. Dobra, weźmy trochę tych koszów na śmieci, bo coś czuję, że będzie tutaj naprawdę brudno. I patrz, stawiamy jedną umywalkę gdzieś w tym miejscu i jakiś kosz tutaj.
To i tak wygląda bardzo słabo, ja nie mogę iść dalej do toalety, bo tu jest obrzydliwie.
Jak to obrzydliwie? No co ty mówisz? Ej, faktycznie ktoś tutaj robi kupę na siedząco! A, no co jest? Nie, dobra, te toalety są straszne. Jak mógłbym ją ulepszyć, żeby ta toaleta była jeszcze większa? Nie wiem, może kupię jakiegoś lepszego kibelka i tak, widzę tutaj jakiś kibelek za 15 dolarów. Właśnie go teraz kupiłem i czekaj, czy on będzie jakiś lepszy? No nie wiem, a, wygląda trochę lepiej. Patrz, Luczek, może załatwisz się w tym kibelku. O, on jest taki premium.
Nie wierzę ci, pokaż mi go. O, tutaj jest nawet wojan. Ej, dobra, ten kibel naprawdę wygląda dobrze, ale wiesz co, tu jest obrzydliwie, tutaj ktoś nasikał.
A, faktycznie, no nie, kto się zesikał na samym środku mojego kibla?
A!
Teraz muszę go posprzątać. Dobra, Luczek, nie widziałeś tego. Na, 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 zbieramy te siku i patrz, zaraz będzie tak czyściutko.
Uj, dobra, wiesz co, naprawdę tutaj jest niekulturalnie. Weź mnie, Pimpek, może zawołaj, jak tutaj coś będzie, a ja w tym czasie może tutaj zrobię siku, co?
Jak to ty chcesz zrobić siku na zewnątrz? Ale moja toaleta jest taka fajna. Nie no, przesadzasz. Dobra, skoro Luczek faktycznie nawet nie chce wejść do tego kibla, to ja mu załatwię trochę lepszy. Co wy na to, żeby postawić gdzieś kibel, o, taki wielki? Może obok tych słabszych toalet, na przykład tutaj i patrzcie, o, jaki super kibel. Nie no, tutaj Luczek na pewno będzie chciał się wysikać. Ej, Luczek, patrz na tę toaletę.
Ona wygląda dosyć spoko, tylko czekaj, ona jest zajęta!
No tak, bo tutaj jest tyle ludzi. Patrz, ile osób chce wejść do mojej toalety. A czekaj, co tutaj jest za śmierdzący kibel?
Oj, Pimpek, jak ty dbasz o swoich klientów, oni tutaj nawet nie mają zapachów do sprzątania.
Wow, Poczekaj, dobra, posprzątam to, da, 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 da. Nie mam jeszcze sprzątaczki w moim kibelku, więc niestety sam to muszę posprzątać. Poczekajcie, klienci, za chwileczkę to naprawię. Tak, i nasz kibelek będzie taki mocny.
O fuj, dobra, wiesz co, naprawdę już na 100% nigdy tutaj nie wejdę do środka.
Ale co ty mówisz? Patrz, teraz będę mógł troszeczkę ulepszyć naszą całą łazienkę. Zobacz, jak wykupię to o, co się z nią stało? Widzisz, jaki ten kibelek jest większy? I teraz możemy troszeczkę przedekorować ten cały kibel. Może wywalmy te trzy kibelki tutaj i postawmy nowe tak, w tym miejscu jeden normalny kibel, tutaj jeszcze jeden, bo tak jest chyba najlepiej, a dodatkowo w tym miejscu zmywarka i dwa śmietniki koło siebie. Patrz, od razu ten kibelek jest lepszy, co?
Tylko wiesz co, tutaj i tak nie ma dużo na przykład papieru toaletowego, tak, ja tutaj nie będę sikać.
Jeju, ale ty przesadzasz! Jak to nie ma papieru? Oczywiście, że gdzieś tutaj musi być. O, patrz, tutaj jest na przykład tylko, że się skończył akurat. O, chyba ten kibelek jest zbyt słaby.
Nigdy tutaj nie będę, chyba że naprawdę ulepszysz to jeszcze bardziej. Jestem ciekawy, co tutaj możesz zrobić.
No nie wierzę! Ej, tutaj jest jakaś super toaleta, ale one są wszystkie takie drogie! Jednak ja nie mogę pozwolić, żeby Luczek poszedł do innej toalety niż do mojej! Kupię teraz taki pakiet startowy i on daje nam więcej kibelków, nawet jakąś super umywalkę. Dawaj, chcę to kupić! Mam nawet takiego sprzątacza! Zobacz, jak on wygląda. Proszę cię, sprzątaczu, to jest chyba hydraulik i patrz, on mi będzie naprawiać kibel, ale nikt go jeszcze nie będzie czyścić. O, sam to muszę robić.
Uj, naprawdę ty się za to zabierasz, musisz kogoś zatrudnić, bo ty musisz dbać o inne rzeczy.
Wiem o tym, o, i to się tak długo jeszcze sprząta. Ale spoko, mam teraz tyle kasy, że czekaj, mogę kupić nawet lepszy kibel. On kosztuje $800, czaisz to? I zmywarkę też może kupimy, a przy okazji jakiś kosz. Niestety stać mnie tylko na ten najtańszy, ale chyba to przeżyjemy. I patrz na to, dobra, stawiam kolejną łazienkę. Jeszcze jedną mogę postawić gdzieś tutaj, co prawda nie ma troszeczkę miejsca na resztę tych łazienek, ale zobacz, i nawet jest tutaj mnóstwo papieru toaletowego. Nie no, Luczek, dawaj, może byś się w końcu tutaj gdzieś wysikał.
Nie no, chyba wiesz co, odpada, a ten ziomeczek naprawił tutaj tyle rzeczy, przecież te kible były tak zepsute.
Widzisz, ten pracownik jest naprawdę dobry. Jeszcze stawiam tutaj jakiś kosz na śmieci, nawet umywalkę, ale o, tutaj faktycznie już nie mam nawet miejsca.
I ktoś zrobił znowu siku na środku, wiesz co, Pimpek? Tutaj w ogóle nie masz dobrze ułożonych tych toalet i nawet zmywarek, bo tu wszystko stoi na środku.
Nie, poczekaj, Luczek, ja przecież mogę ulepszyć za chwileczkę ten cały kibel, żeby był naprawdę mocny. Tylko chwila, ja wiem, co chyba trzeba zrobić. Jak już posprzątam te siku, to muszę najpierw sprzedać te słabe kible i wszystko to, co jest tutaj najgorsze. I widziałem w sklepie coś naprawdę dobrego. Jakiś najlepszy kibel za 800 robux. Ej, myślisz, że to w ogóle będzie dobre?
Nie no, wydaje mi się, że to będzie najsłabszy kibel na świecie.
Poczekaj sekundkę, stawiam tutaj ten kibelek. Luczek, ty chyba nie będziesz chciał tego powiedzieć jeszcze raz, bo ten kibel wygląda naprawdę dobrze!
On jest złoty, ty wiesz co, Pimpek? Może tutaj zostanę na chwileczkę, co?
Serio tak Myślisz? Ale czekaj, postawię tutaj jeszcze na przykład, o, takie coś, czyli to jest taka malutka zmywarka i może zamiast tego słabego kosza, który jest obok, postawię taki królewski kosz w tym miejscu. I co? Ten kibelek jest fajny, ale nie wiem dlaczego troszeczkę nie pasuje do reszty tych kibli, co?
I w ogóle te stare kible nie pasują. Zobacz, jakie one są obrysowane, te i tutaj.
Fuj, i nawet kosz! Zobacz na niego, ile to jest śmieci! Ja nie wierzę, nie wiedziałem, że posiadanie najlepszego kibelka wymaga tak dużej ilości sprzątania. Czekaj, czy ja mogę tutaj gdzieś kupić jakąś lepszą sprzątaczkę, która wysprząta mi mój kibel na maksa? No nie, ale za to mogę kupić VIPa. Może to coś da i dzięki temu mój kibelek będzie najlepszy na całym świecie. Chociaż na razie nie wygląda to chyba jakoś dobrze, ale patrz, ile osób próbuje wejść do mojego kibla. No, no, śpieszcie się, bo zaraz wszystkie kibelki będą zajęte, a my tutaj kupujemy znowu kolejny mega dobry kibel.
Nic ci to nie da, to jest takie słabe i tak niezależnie od tego, ile będziesz mieć kibelków, to nikt nie będzie chciał stąd skorzystać.
No nie, może dlatego, że to wszystko jest brudne, ale patrz, sprzątam to po kolei. I jak tylko wyczyściłem moje kible, od razu więcej klientów tutaj przyszło. Odblokowałem teraz nowe nagrody i nawet mogę ulepszyć troszeczkę mój kibel. Co jest? On się ulepszył i stał się odrobinę większy, ale kozacko! Mogę teraz wywalić te słabe kible, słabe kosze i nawet to, te wszystkie kibelki są takie tragiczne. A nawet tak szczerze zastanawiam się, czy może od zera całego tego kibla nie postawić. Usunąłem to wszystko i zaczynam stawiać po kolei najlepsze kibelki. Te kible są fajne, stawiamy je tutaj wszystkie w rządku. Mam też nawet trochę lepszy kibel do kupienia za 4000 dolarów i taki za 8. Wszystko to musi być koło siebie. Czy ten kibel jest chociaż trochę lepszy od tego obok? No, coś tam się zmienił. Jednak to dalej jest mało kibelków. Co wy na to, żeby postawić tutaj jeden kibel, drugi tu i może gdzieś w rogu jeszcze dwa kible? Tak koło siebie i zobacz, jak to teraz wygląda. No powoli zaczyna to faktycznie przypominać taką publiczną, ładną łazienkę. Jeszcze jakieś zlewiki tutaj wszędzie, żeby na pewno było miejsce na wszystko. I co, Luczek, jak tam? Zaczyna ci się podobać mój kibel?
No tak, wiesz co, nawet chciałbym w sumie z niego skorzystać. Stanę sobie w kolejce do tego najlepszego kibla.
Ej, ale Luczek, ja nie wiem, czy on nie jest zajęty. A nie, on jest wolny, ale Luczek o tym nie wie. Patrz, już ktoś tutaj wszedł, chyba cię wyprzedzi.
Ej! On mi się wtrącił w kolejkę, no nie, dobra, muszę wejść po nim.
Sorry, Luczek, ale musisz być pierwszy. Tutaj mam tyle tych osób, które chce wejść do mojej toalety. Ja naprawdę nawet nie mam gdzie stawiać już moich kolejnych koszy, więc może postawię 4 tutaj na samym środku. I przecież zapomniałem jeszcze o takim królewskim koszu, a nawet takim ulepszonym lekko, gdzieś na przykład tutaj.
Ten kibel robi się coraz lepszy, ale ty chyba potrzebujesz pracowników do zatrudnienia, co?
A patrz, ile tutaj jest Siku na podłodze i moje kosze w ogóle nie są posprzątane. Mam to gdzieś, teraz kupię tą łazienkę, żeby była jeszcze lepsza. I co jest? Ona już naprawdę wygląda kozacko, dodało nam tyle miejsca, ale faktycznie nie wiedziałem o tym, ale wiesz, że tutaj na środku mogę tak naprawdę kupić jeszcze więcej pracowników. Na przykład takiego sprzątacza, który kosztuje tylko 45 dolarów, a nawet jakichś hydraulików i kolejnych sprzątaczy. Dawaj! W takim razie możemy pójść do mojego kibelka i zatrudnimy najlepszych z nich. Proszę bardzo, o. Ci sprzątacze mają ręce pełne roboty. Naprawdę jest tutaj tyle kibelków. A ile jest tutaj w ogóle ludzi?
Właśnie tutaj jest tyle tego, że nawet nie ma miejsca, jak tutaj chodzić, Pimpek.
Spoko, ja ich tutaj postawiłem, tych kiblów, jak najwięcej, żeby moja toaleta była najlepsza. Ale czekaj, kupimy teraz najlepszą toaletę na świecie. O tak, zobacz na to. Z zewnątrz wygląda to najlepiej, jak się tylko da. Tutaj możesz kupić nawet przed wejściem jakieś smakołyki. Masz takie normalne kosze, a nawet taki normalnie parking. Czaisz, ten kibel naprawdę jest mocny.
Tak, i on nawet jest większy tutaj z tyłu. Dobra, weź to lepiej przerób, bo to wygląda tragicznie.
Zgadza się i wiesz co, nie ma opcji, że będą tutaj te słabe kibelki. Teraz zostawię te najlepsze kible, które są właśnie tutaj, a te wszystkie słabe wywalę. A i nawet ktoś musi pomóc mi naprawić mój zlew, bo to wszystko jest rozwalone. Teraz ci pokażę, jak się robi najlepszy kibel, ale przed tym postawię jeszcze jeden taki królewski kibelek za 800 robux, żeby to najlepiej wyglądało, jak się da. I stawiamy to oczywiście od razu obok ślicznie. A teraz umywaleczka, jedna tutaj, druga w tym miejscu i jeszcze jakieś śmietniczki mogą być koło siebie. Patrz na to, to wygląda kozacko, co?
Wszystko jest ze złota i wiesz co, mam nadzieję, że resztę też tak zrobisz.
Oczywiście, patrz, to znaczy te kibelki może nie będą ze złota, ale zobacz, też są całkiem fajne. Patrz, ile tu jest kibli, a teraz tworzę serio najlepszą publiczną toaletę na świecie. Tutaj jeszcze dwa kibelki i tak naprawdę mógłbym kupić ich więcej. Nawet zastanawiam się nad użyciem jeszcze lepszych kibli niż używałem ostatnio, na przykład takie z takimi ciemniejszymi drzwiami. One są chyba troszeczkę lepsze. No i proszę, to nie koniec, mogę postawić kibel jeszcze tu, tutaj, a nawet jak stawiamy koło siebie, to jeszcze w tym miejscu. No kibelków to jest dosyć dużo, co? Myślisz, że już ich wystarczy?
Tak, wiesz co, wszystkie kible są zajęte, ja tutaj nie mam gdzie iść, wiesz co. Bardzo fajną zrobiłeś tą toaletę, ale ja muszę iść gdzieś indziej.
A Luczek, co ty robisz? No nie! A moja toaleta była taka fajna! A Luczek postanowił wysikać się gdzieś indziej. No nie wierzę, już nigdy nie wejdę do mojej toalety!